Ten skurwiel powrócił. I minęło siedem lat. Yy, pierdol się. Dużo się zmieniło, od kiedy nas opuścił. Muszę przekazać, kto teraz tu naprawdę rządzi. Witam cię. Wnet pożałujesz, że zjawiłeś się. Przypatrz się nowemu status quo. Myślenie odstaw dzisiaj grzecznie w Kozo A T V włącza. Z ostatniej chwili porozmawiam o pewnym bywalcu, co był widziany wołem zająć się posiadłem tej nieobecności. Czy ktoś za nim tęsknił, kogokolwiek zauważył więcej w wieczornym wydaniu, więc sprawdzimy demon jest wśród nas, gdzie był dotychczas, co to znaczy dla twoich bliskich. Na szczęście dobre wieści mam z niego klapa, zabytek, nie chcę wczynać tu potyczek, więc modest, przeżytek.
Modest, przeżytek.
Słuchajcie, dobrą nowinę zabrać widzów niemożliwe, ja mam obraz, przerywam go co chwilę. Nie słuchajcie go hałasu, lepiej idźcie z duchem czasu, z duchem czasu wierzę, że nie tracił czasu, choć mógł nie wychodzić z lasu. Gdy się chował radio, my przeszliśmy na wideo. Jego medium teraz strasznie rzadkie jest. W piekle lepiej odkąd znikł, gdzie on był, nie pytał nikt.
Dzień doberek! Dobrze wrócić na antenę. Wiem, że minęło trochę czasu, odkąd ktoś z klasą był tutaj w piekle, więc radujcie się.
Co za stary głos.
Odpuśćcie sobie jakiś nudny stary film.
Przestań no.
Słuchajcie, Vox nawet nie jest popularny. Kryje się za tym swoim ekranikiem.
Dosyć szczekania.
Ciągle robi jakiś nowy format.
Patrzysz na przyszłość realnia, nikt nie słucha od lat.
Czy Vox jest silny, kto to wie? Czy przed widzami swymi gra? Nic by nie miał, gdyby sam bez wałek był.
Bez przesady.
A co najlepsze w torcie tym, że chciał mnie do drużyny swej.
Poczekaj no.
Odmówiłem mu, to się spłakał, wszystko nie.
Ty stary dziadzie, ja cię zaatakuję.
O, o, chyba komuś tu przerywa.
Ja cię zniszczę.
Obawiam się, że straciłeś sygnał. Teraz ja sprawię, że przeklniesz mój powrotny krok. Gra wciąż trwa, gdy skończę. Twój status quo zniknie stąd raz, dwa. Będę frajdę miał.
Kurwa.